Tak? Marek. Zapraszam Wieśka.
Jestem alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. Mnie się wydaje, że no to ja już jestem ostatni rok w tej wspólnocie, bo już tyle zaczynam rozumieć. <laughs> Takie, że to już chyba przyszedł czas mojego rozkwitu i teraz pozostanie mi tylko przekazać komu się uda, ale powiem wam, że widzę, że jak tak myślę, to coraz więcej się uczę jeszcze bardziej. Ja już miałem kiedyś taki moment, po 15 latach nie picia, że stwierdziłem, że wiem wszystko, że nikogo nie chcę słuchać, niczego czytać, że po prostu teraz ja mogę uczyć, nie? I teraz też mnie tak złapało, bo wiecie, wydaje mi się, że coś tam zrozumiałem. Ale to nie znaczy, że ja już coś wiem, nie? To nie znaczy, że koniec mojej nauki. A dzisiaj byłem rano, dosłownie, bo się modliłem rano i wyszła mi taka uraza o 7:30, że musiałem o 10:00 pojechać <laughs> na meeting. I na tym meetingu był temat dziewiątego kroku, ósmy, dziewiąty, a do mnie doszło, że ja mam urazę do gościa. Ja mam po prostu urazę do gościa, który mnie kiedyś okradł, ani go nie skrzywdziłem, ani tam nie napuściłem na niego kogoś, nawet mu nie zagroziłem, tylko mu powiedziałem, że ja wiem, że to on mnie okradł. Nie? No i zasadniczo to powinienem zdawać sobie sprawę, że taki gość sobie myśli, no albo mnie wykończy, albo po prostu mnie komuś odda. I ja muszę teraz do niego podejść i mu powiedzieć, słuchaj, okradłeś mnie, ale on mi powiedział, nie? Jeszcze jak ja to załatwiałem, powiedziałem do niego, mówię, a on mówi do mnie, ty wiesz, jaka ty inny byłeś, jak się nachlałeś? I mnie zamurowało. To jest drugi bandyta, który mi to powiedział. Nie? I teraz ja się łapię na tym, że ja na trzeźwo jestem inny. Teraz jestem inny. Ale przez te 15 lat, co ja nie piłem, ile ludzi ja nakrzywdziłem, jakie rzeczy ja robiłem. Mnie moje dzieci mówią, my nie mamy do ciebie pretensji o to, co żeś chlał. Tylko o to, jak ty żeś wszystko wiedział. Jak ty żeś zakładał te kluby, te grupy. No przecież... I słuchajcie, i tak mnie do mnie doszło, że ja mam urazę i ja powinienem podejść do tego gościa i jemu powiedzieć, masz rację, byłem taki sam, odpuszczam ci to.
I nie stać mnie na to. Powiedzieć mi jest tu łatwo, <laughs> ale zrobić to po prostu widzę, że to jest zupełnie co innego. Ale kiedyś to nawet nie mogłem do tego dojść. Tylko w myślach czekałem, kiedy jemu się tam noga powinie i kiedy mu się coś tam stanie, nie? Ale to jest, widzę, że no tak jak się mówi, no te dziewiątki nie są łatwe, no nie są. Ja mam też z pierwszą żoną i z synem z pierwszego małżeństwa, drugi nie wiem, czy jest moim, ale jeśli jest, no to też mam. I ja wam powiem, że jak ja słuchałem kogoś i ktoś mówi, no ja już mam pozałatwiane tego, to mnie taka zazdrość brała. Bo ja nawet nie mogę, bo oni się nie chcą ze mną spotkać w ogóle. Nie chcą. Podejrzewam, że jak podejdę do tego bandziora, to nie wiem, albo on mnie trzepnie od razu, bo u nas jest taka zasada, kto bije pierwszy, ten wygrywa. Bo on będzie wiedział, że to jak ja już podchodzę i trzeźwy, to albo mu kosę wsadzę, albo go zastrzelę, albo... No bo jest silniejszy fizycznie ode mnie raczej, bo jest młodszy i tak jak się mówi, bardziej obity, no nie? Ja już od wielu lat nie używam przemocy fizycznej, no i po prostu no to. I mam swoje lata, nie? Ale wierzcie mi, że ja się tylko łapię, nieraz się posiłkuję tym, mówię, a Bill też nie zrobił. O! I podobno w ogóle programu nie robił. No bo jakby robił, to dlaczego miał kochankę, nie? Dlaczego nie załatwił wszystkich spraw? Dlaczego brał za wielką księgę kasę? Skoro wszystko jest bezinteresownie, wszystko dla ludzi. Im więcej zrobisz dla ludzi, tym więcej dostaniesz, nie? A jak pojechałem do Cleveland, to na słowo Bill to tam plują. No. Tam jest tak jak u nas Warszawa, Poznań, nie? Dwa ośrodki, Cleveland i Nowy Jork. W Nowym Jorku tam bożyszcze, a tu, ale w Cleveland nie, bożyszcze był Bóg. Ale to są takie moje, aby tylko odrzucić to na bok, żeby się nie zajmować sobą, nie? Że może umrę, może jakoś to wszystko te... Nie, ale ja to widzę, słuchajcie, ja dzisiaj przy modlitwie nie mogłem sobie dać radę z tą urazą i I widzę, że to niestety tak to działa, że jeśli jestem w stanie komuś pomóc, to i mnie pomogą. Jeśli się kimś zainteresuję, to ktoś się mną zainteresuje. I im więcej dam z siebie, tym więcej otrzymam. Nie? To ja mam przerobione, ale nie mam przerobione tego, że to wymaga tyle odwagi, tyle kurczę wysiłku, że ja muszę do jakichś bandytów podchodzić czynnych i z nimi <laughs> regulować sprawy, które najchętniej bym zostawił w ten sposób. A dobra, i tak go zatłuką kiedyś, tak? Ale to nie, ja to muszę załatwić w sobie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.